Dzisiaj na Instagramie jakby zweryfikowałem kolejną osobę, znaczy z tych, co mówi Stuu, nie? Bo Stuu tam napisał kilka ników, jakby ja nie chciałem od razu podawać, żeby nie było, że Stuu na przykład kogoś pomówił i przez to ja w moim materiale jakby pomawiam, nie? Więc jakby wolałem najpierw to zweryfikować, no i się to potwierdziło. I tam, że chodziło o takiego Disowskiego, to jest taki youtuber minecraftowy i to jest bardzo ważne. To nie jest D-Stream, bo ludzie podobno D-Stream mówił, że tam no cisną go ludzie, nie? A to nie jest D-Stream. Żeby była jasność, to jest ktoś inny, jakby jest podobny nick. To jest nawet większy twórca niż D-Stream. Już patrzę, czy coś takiego faktycznie jest. Jak on ma tak. Okej, jest faktycznie coś takiego, jest jakiś komunikat. A, okej, myślałem, że jest jakieś nagranie. Niestety padło na mnie poważne oskarżenie, które mogliśmy wyjaśnić, gdyby Sylwester Wardęga dał mi możliwość wypowiedzenia się w tej sprawie przed publikacją materiałów na swoim stories. Jestem w posiadaniu dowodów, które świadczą o mojej niewinności, jednak w związku z tak pochopną decyzją Wardęgi muszę wstrzymać się z ich publikacją do czasu wyjaśnienia sprawy u odpowiednich organów. Oświadczenie z mojej strony pojawi się jutro. Dodam, że ze Stuartem Kluz nie miałem pozytywnych relacji i nic mu nie udostępniałem ani nie pokazywałem. Nie jestem w posiadaniu żadnych nielegalnych materiałów oraz żadnych zdjęć z prywatnych konwersacji nie udostępniałem. Jestem gotowy na pełną współpracę z organami ścigania. Okej, czyli tutaj chodzi o to, bo jakby on nawet tą dziewczynę przeprosił kilka dni temu, ale on twierdzi jednak, że Stuu nigdy nie widział tych zdjęć. W takim razie skąd Stuu wiedział, że on robi takie rzeczy? Bo to się jakby potwierdziło. Słowa Stuu, że on robi zdjęcia i zapisuje w telefonie, się potwierdziły, gdyż no tam wyskakuje, że robi screen. Nawet ta dziewczyna go pyta, czemu robisz screena? Więc jak robisz screena, to ci się automatycznie zapisuje w telefonie. Więc jakby nie do końca tu rozumiem, o co chodzi z tym. No w ten sposób można i w ten sposób. No czekajcie, ale co jest z tym Disowskim?
Nagle.
W jaki sposób on zdementował te... No jakby pisał do tej dziewczyny. Miała te 13 lat. Nie zdementował tego.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad.
Zdementował tylko, że no Stuu, on nigdy nie pokazywał, że on nie miał rzeczy na telefonie i że Stuu tego nie widział. Więc wtedy ja zadaję dwa pytania. To skąd Stuu wiedział, że masz te rzeczy na telefonie? A dowodem jest to, że robił screeny. Ta dziewczyna twierdzi, że robił screeny i ona nawet tam go pyta, o, screenujesz i tak dalej. Więc, no ale okej. <clears throat> Jeżeli on chce iść w zaparte, no to można i taką taktykę. Tylko pojawia się pytanie, czy pojawią się kolejne dziewczyny. Ale jeżeli on chce iść w taką narrację, proszę bardzo.